Nieograniczona energia. Ale również szacunek innych mężczyzn przez dużo szybsze budowanie tkanki mięśniowej i niesamowita łatwość w rozmowie z dziewczynami. To wszystko da Ci wyższy testosteron, który dzięki sześciu radom, które podam Ci w tym filmie, totalnie wywali poza skalę. Szczerze mówiąc, gdy byłem młodszy, totalnie nie zwracałem uwagi na mój męski hormon. Myślałem, że to coś zupełnie niepotrzebnego. Miałem ochotę grać w gry, miałem ochotę leżeć na kanapie i oglądać seriale, miałem ochotę oglądać filmy dla dorosłych, więc po prostu zakładałem, że wszystko jest dobrze. Pamiętam, że gdy miałem piętnaście lat, potrafiłem wracać ze szkoły w piątek, grać do czwartej nad ranem, wstawać o piętnastej w sobotę, czuć się jak trup, a i tak powtarzać ten proces z soboty na niedzielę, a później w każdy kolejny weekend. Przez wiele lat taki proces i fakt, że praktycznie na nic nie miałem energii ani motywacji, wydawał mi się zupełnie normalny. Aż do dnia, w którym dowiedziałem się, jak wielką rolę pełni w życiu mężczyzny ten jeden hormon, testosteron. Ja jestem Tymek, moim celem jest pomóc młodym, zagubionym mężczyznom odnaleźć drogę do stania się najlepszą wersją samego siebie, a w tym filmie, tak jak już wcześniej mówiłem, podam Ci sposoby na podniesienie Twojego testosteronu. Tak jak mówi tytuł, są to naukowo potwierdzone sposoby. Ja osobiście stosuję każdy z nich i czuję się dużo lepiej. Nie jestem w stanie potwierdzić badaniami tego, że mój testosteron wzrósł, ale myślę, że w tym aspekcie jak najbardziej można zaufać nauce. Pierwszym sposobem na podniesienie poziomu testosteronu będzie odpowiednia dieta. I tak naprawdę jest to dość proste, ponieważ wystarczy jeść zdrowe rzeczy, nieprzetworzone rzeczy, unikać tłuszczów nasyconych i cukru, chociaż raz w tygodniu postarać się jeść czerwone mięso, jeść dużo orzechów, na które niestety osobiście mam uczulenie. Unikaj alkoholu, jak tylko to możliwe. Mi osobiście od początku tego roku zdarzyło się pić raz, a miałem na to wiele okazji. Jeśli naprawdę zależy Ci na tym, żeby mieć więcej energii i chęci do tego, żeby osiągać swoje cele, to postaraj się jak najbardziej ograniczyć tą substancję, ponieważ jest ona zabójcą testosteronu. Drugim sposobem będzie poprawa swojego snu. Być może wszedłeś już lekko w świat samorozwoju i wiesz o tym, że sen to tak naprawdę podstawa. I jeśli tak, to pewnie możesz utożsamić się z takim podejściem, że muszę spać osiem godzin, bo inaczej będzie masakra. Nie popełniaj mojego błędu i nie twórz sobie takiego przesądu. Ja myślałem w ten sposób przez długi czas. Przez to, gdy nie miałem możliwości spać osiem godzin, to następnego dnia wmawiałem sobie, że nie mam po prostu na nic siły. I rzeczywiście, czasami śpiąc krótko, nie będziesz miał na to energii, ale tworząc nowe przekonanie, które mówi, że wcale nie potrzebujesz ośmiu godzin snu, dużo łatwiej będzie ci spać osiem godzin, bo nie będziesz stresował się tym, że o Jezu, zaraz muszę iść do łóżka, bo inaczej będzie masakra, a potem jak już będziesz w tym łóżku, to będziesz stresował się, że musisz szybko zasnąć, bo dostaniesz za mało snu. Regularność to klucz do dobrego snu. Dlatego po pierwsze wyznacz jedną godzinę, o której codziennie będziesz kłaść się spać, a po drugie nie traktuj weekendów jako odstępstw od reguły. Weekend to taki sam dzień jak każdy inny. Wszystkie najważniejsze, wypunktowane aspekty dobrego snu wrzuciłem w P D F-ie na mojego Discorda, z dniem publikacji tego filmu, więc wbijaj teraz na niego, ponieważ jest to klucz do wyższego testosteronu. Trzecim sposobem będzie właściwy trening. W przypadku testosteronu najlepiej sprawdza się trening oporowy. Super wpływa on, potocznie mówiąc, na krótkoterminowy, jak i długoterminowy testosteron. A jeśli planujesz być high value man, czyli na polski mężczyzną o wysokiej wartości, nie wiem, czy tak to się tłumaczy, ale dobra, to twoja sylwetka ma ogromne znaczenie. Jeśli nie masz dostępu do ciężarów, ławeczek, hantli, albo rodzice nie pozwalają ci jeszcze chodzić na siłownię, bo myślą, że przez to nie urośniesz, to pierwszym sposobem będzie przekonanie ich, że wcale tak nie jest, a drugim sposobem będzie kalistenika. Kalistenika jest dużo łatwiejsza do praktykowania, ponieważ możesz pójść na jakiś plac zabaw blisko ciebie i na pewno są tam jakieś drążki. Jeśli nie umiesz się podciągać, to znajdź na YouTubie jakieś poradniki, w jaki sposób zacząć. Nawet na moim kanale nagrałem kiedyś shortsa, w jaki sposób nauczyć się podciągać, więc może to w jakiś sposób ci pomoże. Pamiętaj, żeby wykonywać wystarczającą ilość powtórzeń. Czyli na przykład jeżeli nie możesz wykonać wielu normalnych pompek, zacznij od łatwiejszej odmiany, żeby jak najwięcej razy napiąć twoje mięśnie. Czwartym sposobem będzie nofap. Tak naprawdę nie ma co tutaj długo mówić. Jeśli często pucujesz swoją torpedę, to również często poziom prolaktyny w twoim organizmie gwałtownie wzrasta, a co za tym idzie, poziom testosteronu w twoim organizmie się obniża. Prolaktyna to hormon, który jest po prostu zabójcą testosteronu, więc jeśli poważnie myślisz o optymalizacji tego męskiego hormonu, jak i swojego zdrowia psychicznego, to proszę cię, nie bądź niewolnikiem swoich popędów. Jeśli potrzebujesz z tym pomocy, to tu masz mój film o najlepszej metodzie na nofap, a w opisie znajdziesz książkę, która pomogła już tysiącom osób wygrać z pornografią. Piątym sposobem będzie światło słoneczne. Jak mówi Andrew Huberman, znany zagraniczny neurobiolog, wystawienie się na światło słoneczne w pierwszej godzinie po przebudzeniu zwiększa wydzielanie kortyzolu w tej fazie dnia, dzięki czemu w kolejnych możesz być dużo bardziej skupiony. Ważne jest to, że światło słoneczne musi być bezpośrednie. Jeśli próbujesz dostarczyć je przez szybę lub okno, to niestety będzie to nieskuteczne. Nie chcę, żeby było to za bardzo skomplikowane, więc wytłumaczę Ci to tak, że gdy promień słoneczny uderza w szybę, rozprasza się, że to światło, które na Ciebie pada, nie ma tej samej częstotliwości. I szóstym, już ostatnim sposobem będą witaminy. Jeśli chodzi o męski hormon, to podstawowymi witaminami będzie witamina D i cynk. Jeśli masz taką możliwość, to zrób sobie badania krwi, żeby zobaczyć, na jakim poziomie są one w Twoim organizmie, albo możesz po prostu pójść do apteki i sobie to kupić. Ja osobiście biorę pięć, nawet do sześciu tysięcy jednostek witaminy D dziennie, a jeśli chodzi o cynk, to dawkuję go proporcjonalnie do tego, ile w danym okresie trenuję, ponieważ wydzielamy go razem z potem. Wszystkie sposoby, jakie opisałem w tym filmie, drastycznie poprawią Twój testosteron i teraz tylko od Ciebie zależy, jak wielką wagę do tego przyłożysz. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, to zapisz się na jeszcze darmową rozmowę ze mną. Dołącz do naszego Discorda, ponieważ czeka tam na Ciebie masa młodych, ambitnych chłopaków, takich jak Ty, którzy nie dają przekonać się tym nerdom do tego, że wszystko, co współczesny świat podkłada nam przed nos, jest dobre. Kliknij w ten film, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej i bądź najlepszą wersją samego siebie.